Myślę, że nie była ona długa, ale wydaje mi się, że mecz 1/16 z Świtem Nowy Dwór, z Lechią Gdańsk, jednak trzy poziomy różnicy to smakuje dużo, dużo bardziej. Myślę, że coś związanego na pewno z piłką. Lubię koszykówkę, ale nie wiem, czy talentu by wystarczyło, więc na pewno coś związanego ze sportem. Myślę, że spędzanie wolnych chwil z rodziną, z dziewczyną, ze znajomymi, jazda na rowerze, książka, film, serial, myślę, że to najbardziej lubię robić. Pawka ostatnio widziałem, że Harry'ego Pottera, ja trochę nowsze jakieś Wiedźmin, czy czytam Wiedźmina teraz, czy serial, to na pewno bardzo lubię. No, serial, film, spędzanie czasu z dziewczyną, jak przyjedzie do mnie. Myślę, że klasycznie wychodzenie ze znajomymi na kawę, na spokojnie porozmawiać. Myślę, że bardzo ważny klub na mapie Polski i jak usłyszałem, że będę mógł być częścią tego klubu, to wiedziałem, że dla mnie to jest bardzo duża szansa na rozwój. Jest kilka osób, ale myślę, że najbardziej z Jankiem Majsterkiem. Wiadomo, no dosyć ciężko jest połączyć z piłką studia, więc zaocznie studiowałem tak dosyć specyficznie bezpieczeństwo narodowe, a teraz jestem na ostatnim roku magisterki zarządzania. Ja pomyślałem, że pójdę na coś innego. Wszyscy raczej wybierali AWF, właśnie wcześniej zarządzanie czy coś. Ja pomyślałem sobie, że w ten kierunek pójdę i wydało mi się dosyć łatwiejszy też, żeby pogodzić to z piłką. Może też przez to, że bardzo lubię historię, to też jakoś to jest powiązane z tym jakieś zajęcia, historia, filozofia i coś w tym stylu. A od małego bardzo mnie ciekawiła historia i nawet teraz w wolnej chwili często jakieś programy, jakieś czy kanały na YouTubie związane z historią bardzo chętnie oglądam. No, na futbolu aż tak chyba się nie znam na historii, ale mecze często oglądam, więc na pewno mam jakąś wiedzę. Na pewno pierwszy turniej, który pamiętam, że oglądałem, to były Mistrzostwa Świata w 2006 roku. Nie, wtedy pamiętam, no to bardzo dobry turniej Artura Boruca był, a wiadomo, że nie wyszliśmy z grupy, ale naprawdę bardzo, bardzo dobry turniej jest ten z jego strony. No tak jak już mówiłem, nie, jeszcze mam nadzieję, że przede mną, że będę grał z dużo lepszymi zawodnikami, przeciwko przede wszystkim, ale myślę, że no tak jak właśnie ten Puchar Polski graliśmy z Lechią Gdańsk, to wrażenie na mnie zrobił Ilkay Durmuş.
Nie wiem, jakoś nie biorę to do siebie jakichś poszczególnych parad. Myślę, że jestem najbardziej szczęśliwy, jak wygramy mecz i pomogę drużynie w tym meczu i to jest dla mnie najważniejsze. Myślę, na ten moment krótki to awans z Polonią do pierwszej ligi, a bardziej szerzej no to zadebiutować w najwyższej klasie rozgrywkowej. Myślę, że nie, że jak mamy mecz u siebie, to staram się cały dzień sobie tak zaplanować, żeby nie myśleć po prostu o meczu, a spędzić miło, spokojnie czas, w odpowiednim czasie zjeść posiłki, ale przede wszystkim no, do meczu spokojnie sobie spędzić czas. Nigdy nie byłem taką osobą, która szukała zwady i zawsze staram się być fair wobec kolegów z drużyny i przede wszystkim z Michałem, z którym rywalizuję. Nie ma żadnych problemów, dogadujemy się, żartujemy wspólnie, więc na plus na pewno. Myślę, że Barcelona. No. Każdy jest podzielony na Real i Barcelonę, ja Barcelona.